Las, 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 las. To jest to, co uwielbiamy. Wycieczki, zwłaszcza zieleń wszechotaczająca z tutaj tych drzew liściastych. Zawsze poprawia humor, rozświetla umysł, daje dużo wytchnienia taki spacer. Więc korzystamy, korzystamy jak możemy.
Elza, nie baw się jeździć w wody. Nie, Elza. Nie wchodzisz do wody.
Nie idź tam.
Nie ma złej pogody w maju na spacer w lesie. Nie ma. Zieleń, śpiew ptaków, soczysta, piękna zieleń. Piesek też jest w siódmym niebie. Długo czekał na taki spacerek, chociaż pada, chociaż leje momentami, to jednak
Chociaż leje, było warto.
było warto. I o strumyczek też wezbrały wody strumyczka od razu. Kap, kap, kap. No. I grzybki. Piękne leśne grzybki. Ta zieleń jest po prostu tak nieprawdopodobnie soczysta. Ona tak koi i uspokaja.
Malutki szałasik.
Tu malutki szałasik. Ojoj, chyba dla jakichś leśnych skrzatów.
Ojej. I obok piesek.
Fundzi to by tylko głowa tam weszła.
<laughs>
Chociaż może nawet nie. I spójrz, te odcienie tej zieleni.
Szaleją w naszych oczach.
Szaleją po prostu, tak? Jeszcze skroplone świeżym deszczykiem. No cud, no cud.
Mięciutki mech pod stopami.
O, tak miło się chodziło. I ten zapach takiej świeżości, wilgoci.
Fajne przeszkody, nad którymi Elza przechodziła.
Właśnie, no.
Trochę sportu.
Nawet żeśmy w sumie doszli tam, gdzie nie dochodziliśmy wcześniej.
Trochę sportu.
Zawsze przyjeżdżając tutaj na spacerki, żeśmy nowe lokalizacje trochę zwiedzili leśne.
O, już się przestraszyłem. I kaczuchy, kaczuchy.
Udało nam się uchwycić dzikie kaczuchy. I dziką
A tu
Co to za łapy?
świnię po drodze.
co?
Co to za łapy?
<laughs> Dzika świnia.
Kto to?
<laughs> A, dzika świnia się wylatała.
Trzeba było też skakać przez przeszkody.
Właśnie. Szczęśliwy piesek.
Były mosty drzewne.
Chodź tu.
Było jeziorko. Fajnie by było.
I były leśne świniaki. Jeden był leśny świniak z nami chodził.
Fajnie by było, by zrobić jeszcze coś takiego w lato.
<laughs> O, właśnie się wyłonił. I tutaj leśne świniaki, śliniaki. Chrum, chrum.
Świnia. <laughs>
And the sun is shining. <laughs>